Nie ma ewidentnego zakazu, jeżeli chodzi o wstęp ludzi z psami na bulwar.
Zakaz wprowadzania psów na teren bulwaru istnieje.
Natomiast no, brakuje też, myślę, tak do końca świadomości ludzi, którzy tutaj ze swoimi czworonogami przychodzą, co do tego, że jeżeli pies załatwi swoje potrzeby fizjologiczne w miejscu publicznym, to należy po nim sprzątnąć.
Sam jestem psem, ale tu pies zawsze pozostawia pewne produkty nieuboczne, i, a nikt, właściciel jestem w stu procentach pewny, że zaraz po nim nie będzie sprzątał, nie?
W przyszłym tygodniu będziemy montować tabliczki zakazu wyprowadzania psów na teren bulwaru. W roku ubiegłym były też zamontowane, ale bardzo szybko zniknęły. Ale okazuje się, że niestety w regulaminie nie ma takiego zakazu. No i nie wiem, czy to jest jakieś przeoczenie, czy takie było założenie na początku tworzenia bulwaru.
W ogóle ten Straż Miejska powinna często tutaj patrzeć, bo to powinien być porządek. No, no, to kupy takie niektóre tutaj leżą, nie sprzątają. No, powinien jednak jak się ma pieska, to się powinno sprzątać.
W chwili obecnej nie ma żadnego oznakowania zakazującego wprowadzanie piesków na bulwar, w związku z czym, no, jeżeli ktoś, kto wchodzi z psem na bulwar, nie wykracza przeciwko przepisom powszechnie obowiązującym, a więc regulamin utrzymania czystości, to wówczas no, nie wyciągamy konsekwencji w stosunku do takiej osoby.
Jak w parku zrobili zakaz wprowadzania psów i tam no może się sporadycznie coś zdarzy, ale tak to raczej ludzie uważają na te znaki.
Oczywiście przede wszystkim nas interesuje właśnie niestosowanie się do przepisów powszechnie obowiązujących, a więc wprowadzenie psa na smyczy, w kagańcu, żeby panować nad tym pieskiem, sprzątać po nim i to jest naszą domeną.